Dawno nie było żadnej top listy, co? Pora to zmienić. Niestety nie każdy może być tak jak ten koleś. Dlatego też przygotowałem dla Was krótką listę top pięć najlepszych gier na P S cztery, na które nie musicie wydawać fortuny. Zatem zaczynamy. Numer pięć. Numer pięć to Tomb Raider Definitive Edition. Tak, wiem, że jest to remaster. Jest to też gra, którą pewnie każdy ograł na P S trzy, na Xboxie albo na P C już dawno temu, ale nadal jest to dobra gra i nadal pewnie jeszcze nie każdy miał okazję w nią zagrać. Jest to też gra, którą naprawdę tanio można teraz, e, znaleźć na Allegro albo nawet w sklepach z grami, a jest to naprawdę solidny tytuł i na Uncharted cztery poczekamy pewnie sobie jeszcze długo, więc póki co to jest, e, najlepsze, co możemy w tej chwili mieć, takiego podobnego do Uncharted. Jest to świetna, trzymająca w napięciu gra akcji z fajnymi mechanikami walki, fajnymi mechanikami rozwoju postaci i całkiem w porządku fabułą, także można tylko polecić. Numer cztery. Oddworld New and Tasty. Jest to gra, o której już mówiłem w którymś materiale i jest to gra, którą no, mogę polecić i która też właśnie kosztuje niewiele. Niewiele oczywiście w porównaniu do dwustu pięćdziesięciu złotych, które nieraz musimy wydać na kupno gry płytowej na P S cztery. Również jest to remasterowana wersja starej gry, ale tym razem dużo starszej, bo gry z PlayStation jeden. Jest to platformówka, która wymaga od nas zarówno zręczności, jak i też logicznego myślenia, no i odrobiny sprytu. W przeciwieństwie do większości współczesnych tytułów, ta gra naprawdę może stanowić wyzwanie. Oczywiście ma tryb easy, ma też możliwość szybkiego wczytywania save'a, save'a, którego możemy wykonać w dowolnym momencie, ale jednak mimo wszystko niektóre sekwencje mogą nas wkurzyć. Ale za to tym większą satysfakcję sprawia nam, gdy już taką sekwencję przejdziemy. Dlatego też jeżeli macie ochotę na taki mały powrót do korzeni, no i nie straszne wam trudne gry, to warto się za New and Tasty obejrzeć, bo jest to naprawdę solidny produkt. Numer trzy. Metro Redux. Metro znalazło się na tym miejscu z kilku powodów. Przede wszystkim za cenę około stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu złotych dostajemy dwie pełne gry ze wszystkimi D L C-kami. W dodatku są to bardzo dobre gry, klimatyczne shootery w postapokaliptycznym świecie, postapokaliptycznej Rosji, w której ludzie chowają się w tunelach metra.
Gry są bardzo mroczne i emanują jedyną w swoim rodzaju atmosferą właściwą tylko tej serii. W dodatku są to odnowione wersje tych gier, a zwłaszcza pierwszej części, która zyskała nowy silnik i lepsze mechaniki strzelania. Więc jeżeli macie ochotę na jakiegoś klimatycznego shootera, to warto się za Metro Redux rozejrzeć. Dodatkowym atutem jest to, że jeżeli nie chcecie wydawać od razu stu sześćdziesięciu złotych, to możecie w PlayStation Store kupić jedną grę za cenę około osiemdziesięciu złotych. Bardzo fajne rozwiązanie. Numer dwa. Infamous First Light. Jest to samodzielny dodatek do gry Infamous Second Son. Samodzielny, czyli że nie wymagana jest podstawowa wersja gry do tego, by cieszyć się tym dodatkiem. Gra jest świetnym tytułem typu open world, w której gramy babką, która ma, no, supermoce. Warto ten dodatek sprawdzić z dwóch względów. Po pierwsze, moim zdaniem gameplay został dopracowany w stosunku do tego, co mamy w Second Son. Misje poboczne są ciekawsze i też sam system upgrade'ów, sam system rozwoju postaci jest ciekawszy. W dodatku też mamy dostępne wyzwania, które po skończeniu gry możemy sobie grać, bić rekordy znajomych i tak dalej, więc no, daje to grze jakby dodatkowe życie. Ponadto, jeżeli nie jesteście pewni, czy chcecie na Second Son wydać te ponad sto złotych, to warto właśnie najpierw sprawdzić dodatek. Gry są podobne, wyglądają tak samo świetnie, różnią się tylko tym, że bohaterka z dodatku ma tylko jedną moc, a Delsin z pełnej gry ma aż cztery. Więc jeżeli macie ochotę polatać po mieście i postrzelać sobie neonem do złych ludzi, to polecam. Numer jeden. Resogun. Jest to gra, która okazała się na premierę PlayStation cztery i jest to gra, do której ciągle wracam, bo po prostu ten gameplay się nie starzeje. Jest to arcade'owy shooter, latamy sobie stateczkiem i strzelamy do innych stateczków, bijąc rekordy, patrząc na wybuchy i po prostu dobrze się bawiąc. Gra zyskała swoje drugie życie po patchu, który umożliwia tworzenie własnych statków i yy, udostępnianie ich w internecie innym ludziom. Tytuł ten zyskał też po wydaniu D L C, w którym dodano tryb Survival. Jest to tryb, który moim zdaniem powinien być w tej grze od początku, ponieważ jest najlepszy. Jest to tryb, w którym mamy tylko jedno życie i musimy po prostu przeżyć jak najdłużej, nabić jak najwięcej punktów. No, konkret. Gra zyskuje też dużo, jeżeli mamy znajomych, którzy też w to grają, bo wtedy mamy dodatkową motywację, wchodząc na leaderboardy, że o kurde, muszę pobić rekord tego. O! No, więc Resogun.
No i to już wszystkie gry na mojej liście. Mam nadzieję, że chociaż jedna z nich Was zainteresowała. Jeżeli macie ochotę na więcej moich filmików, więcej top list i więcej wszystkiego, to zapraszam do subskrybowania. Zapraszam też na mój fanpage na Facebooku, tam na bieżąco się wypowiadam o różnych rzeczach. Także to tyle, dzięki za oglądanie i na razie.